Witam Państwa po przerwie. Ja nazywam się Rodin, jestem wróżbitą. Spędzam z Państwem dzisiejsze popołudnie, właściwie dzisiejszy wieczór. Będę spędzał jeszcze jutrzejszy poranek o 9:30. Będę mówił o kartach. Będę mówił trochę więcej o kartach, których należy się spodziewać, o kartach, które są oczywiste i o kartach, które są mniej oczywiste. Będę mówił też o tym, że przyszłość nie jest pewna, że jestem być może jednym z nielicznych ludzi, którzy mówią, że wróżbitów, którzy mówią, że tą przyszłość możemy zmienić. Sam wiem po sobie, sam wiem po swojej własnej, powiedziałbym, po swojej własnej profesji, że jeśli ktoś się uparł, to zmienił przyszłość. Jeśli ktoś się uparł, to tą przyszłość odwracał. Jeśli ktoś się uparł, to zmieniał wiele w przyszłości. Jeśli dobrze słuchał, niekoniecznie kart, ale dobrze słuchał osób, które albo zaczął w ogóle słuchać osób, które mówiły, to też zaczął realizować świat, który jest światem oczywistym, a nie jest światem, w którym dana osoba się zapadła. 0700 483 043, gwiazdka 720 81 71. EZO, pytanie do moich kart i takiego SMS-a proszę wysłać na numer 73 212. Tak jak powiedziałem, świat przed nami bardzo często określa naszą rzeczywistość. Jeżeli wejdziemy do danego pokoju, do pokoju danej osoby, to będziemy wiedzieli, co jest w niej, bo ten świat będzie światem dokładnie odbitym z jej wewnętrznego świata. Jeśli w tym pokoju będzie kolorowo, będzie dużo fajnych rzeczy, będzie sporo na przykład bałaganu, bo może być bałagan, to znaczy, że w środku jest trochę chaosu, ale trochę, o, mam SMS-y, trochę też fajnego, kolorowego świata i jest dużo tego. Jeżeli wokoło w domu na przykład będzie sporo zwierząt, będą te zwierzęta w ogóle i temu podobne, to powiemy, że ta osoba musi być dobra, bo jeśli ma zwierzęta, to i nawet jeżeli wyprze swoją własną dobroć i powie, że jest zła, to zwierzęta odpowiedzą, że musi być dobra. Posłuchajmy, jak mówi o zwierzętach I gdyby cokolwiek innego taka osoba mówiła, to po prostu będzie kłamać, a sposób traktowania zwierząt będzie określało też bardzo fajnie, w jaki sposób będzie podchodziła do ludzi. Kiedy rozmawiamy z drugą osobą, bardzo często możemy stwierdzić, że ta osoba bardzo głęboko postrzega rzeczywistość, że ta osoba, ty bardzo głęboko widzisz ten świat, który się realizuje. To dobrze i niekoniecznie dobrze. Dobrze, dlatego że rozmowa każdego człowieka, przebywanie każdego człowieka obok ciebie będzie stanowić prawdziwą przyjemność, prawdziwą ucztę duchową, prawdziwe wyzwanie dla człowieka, bo rozmowa z tobą będzie czymś bardzo głębokim, mądrym i bardzo przyjemnym. Natomiast źle, czasami bywa to źle dla nas, dla ludzi, którzy gdzieś potrafią głęboko się zapaść, bo wyjście na świat zewnętrzny trwa dużo dłużej. To jest tak, że mamy wtedy taki trochę spóźniony refleks w życiu, bo zanim zrobimy ten pierwszy krok, oznacza, że mamy tendencję do tego, żeby się spóźniać. Oznacza, że widzimy, jak przepływają nam przed oczyma nasze okazje i jest ich dużo, ale jakoś nie potrafimy je realizować. Wtedy też oznacza, że potrafimy bardzo pięknie radzić, w jaki sposób komuś, w jaki sposób zrealizować swój własny cel, w jaki sposób pogodzić dobre ze złym, ale sami chodzimy jak szewc bez butów. To oczywiste u ludzi głęboko uduchowionych, u ludzi, którzy bardzo głęboko patrzą na tą rzeczywistość, że bywa, że jeżeli prowadzą taki bardzo piękny, wewnętrzny, swój własny ogród swojego własnego świata duchowego, to wyjście z tego świata bywa bardzo często falstartem w życiu. To prawda. Też jest prawdą, że jesteście bardzo potrzebni dla wszystkich innych, że każdy, kto weźmie coś od was, to coś stworzy, zarobi pieniądze, założy fajny związek. Wasze rady dla innych będą niemalże jak drogocenne perły. To też prawda. Ale te kwiaty ezoteryczne muszą się uczyć zupełnie jeszcze odmiennej formy życia. Formy życia, w której nie będziecie pochłaniali do siebie świata, który widzicie.
Nie ma czegoś takiego, takiego zaklęcia, które by mówiło: pochłonę ten świat. Zaklęcie istnieje na zewnątrz, mój świat mam wyprowadzić. W imię Ojca, tego, który widzi, w imię waszych oczu, skoro widzicie, już nie nazywajcie, nie zabierajcie do siebie. I Syna w imię wiary, której macie. Chrystus mówił na przykład: uwierz, jeżeli chcesz cudu, musisz uwierzyć i zapomnieć. Bo po co pamiętać? Zajmie się tym już tylko Duch Święty i Ducha Świętego. Tych trzech nie ma większych stworzeń, nie ma większych energii, są to największe energie, jakie powstały kiedykolwiek. Oczywiście możemy przełożyć to na inną religię, ale tam wszędzie też patrz, nie oceniaj. Jeżeli patrzysz, to bądź tu i teraz. Patrząc, nie możesz widzieć do przodu. Są nieliczni, którym ofiarowano dar widzenia. To prawda, są nieliczni. Dla jednych to jest przekleństwem, dla innych darem. Ten dar widzenia może bardzo wykrzywić rzeczywistość, jeżeli nie umiemy się z nim obchodzić. Może zubożyć nam rzeczywistość. Ten dar widzenia może wyegzaltować nas z życia codziennego. Z reguły wróżki, wróżbici to są ludzie wyegzaltowani. Dlaczego? Bo jeżeli oni sami tego nie zrobią, to społeczeństwo nas wysunie gdzieś, bo jesteśmy trochę inni. Ja pytam, no jeden ma bliznę, jeden ma znamię takie, inny ma znamię gdzie indziej. No, niekoniecznie jest to coś, czego trzeba się obawiać. Dlatego też, jeśli patrzymy i wiemy i mamy świadomość swojej własnej głębi, a macie tą świadomość, a dlatego, że jesteście, bynajmniej dla mnie, dla innego świata możecie być zwyczajni, szarzy, ale dla mnie jesteście naprawdę wyjątkowymi ludźmi. Macie wyjątkowe serca, macie wyjątkowy dar patrzenia. Nie nazywajcie tego świata. Ten świat już jest na zasadzie w imię Boga nazwany. A wy jesteście Bogiem. W was jest boska iskra. Pamiętajcie, zamykając oczy, ten świat umiera. Otwierając, on się rodzi na nowo. Wy się rodzicie na nowo. Ty się rodzisz na nowo. Twoja miłość może się urodzić na nowo. Twoje życie może się urodzić na nowo. Twój związek może się odrodzić na nowo. Wszystko jest tylko i wyłącznie w twoim własnym świecie. Często też powtarzam, nie ma gorzkiej prawdy. Prawda jest jedna. Nie ma lepszej, gorszej, takiej, a nie innej. Prawda jest jedna.
Rodinie, czy Krzysiek, 47, będąc na urlopie za granicą, dopuścił się zdrady fizycznej? To dla mnie ważne. Kiedy się odezwę? Danusia. Kiedy się odezwie Danusia? 45. Danuśka. O. Panie Danusiu, żadna z kart tego nie określa. Pan Krzysztof jest bardzo atrakcyjnym mężczyzną, niewątpliwie podoba się kobietom. Potrafi rozmawiać z kobietami, ale nie. To jest pani. Proszę nie mylić w kartach kogoś, bo to jest kobieta samotna, czekająca. To jest tylko i wyłącznie poświęcenie w kontroli. Nie miałby jak nie. Krzysio był wierny jak wierny, po prostu wierny. Powiem tak, czy pan Krzysztof gdyby mógł, no jest to tworzenie Matrixa, on po prostu nie miał na to miejsca. Moje imię Agnieszka, 82, poznałam Klaudiusza, 76. Chciałabym wiedzieć, czy ta znajomość przetrwa, czy będzie to przyjaźń, czy przyjaźń, czy kochanie. To jest jeszcze w sferze znajomości. Oj, pani sama w to do końca nie wierzy. To nawet nie znajomość. Powiem pani tak. Pani Agnieszko, może ja... Nie, no powiem tak, to nawet nie znajomość. To nawet nie znajomość, już nie mówię o związku. Nie, trzeba zawiązać znajomość, żeby cokolwiek zrobić. To nie przerodzi się w przyjaźń, bo to nawet nie jest w formie znajomości. Chciałbym w przyszłości zostać motorniczym. Czy zostanę w nim, czy zostanę w przyszłym roku? 85. To jest na razie taka wizja, ale karty mówią, że będziesz miał szansę, jak najbardziej. Jak będą wyglądały nasze finanse? Czy uda mi się zrobić remont mieszkania? Edyta 81, Sławek 76. Wasze finanse.
Remont mieszkania uda się. Pieniądze, powiem tak, spodziewacie się pieniędzy i te pieniądze gdzieś zawisną. Ktoś, kto wam jest winny pieniądze, raczej wam nie odda. Natomiast karty mówią, że to nie przeszkodzi ku temu, żeby taki remont mieszkania zrobić. Mam egzamin na prawo jazdy 24 sierpnia, godzina 11:30 w Lesznie. Testy mam zdane, tylko jazdy mogę zdać 11 razy. Co? 11 raz nie może zdać. Czy zdam i lepiej będę jeździć, czy lepiej jeździć z kobietą? Powiem pani tak. Może zwrócę się do egzaminatorów z Leszna. Może, słuchajcie, może zróbcie takie pół prawo jazdy. Albo takie jakieś prawo jazdy tylko dla tej pani, które nie będą upoważniały do prowadzenia samochodu, ale będą tylko takimi prawojazdami, że można będzie powiesić je